Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o białej plisze, ptaku, który jest powszechnie spotykany w Polsce. Zacznijmy od tego, dlaczego tak się nazywa. Biała pliszka, jak sama nazwa wskazuje, ma białe pióra na brzuchu i piersi. Jej grzbiet jest natomiast szary, a głowa i ogon czarne. To połączenie kolorów sprawia, że jest łatwo rozpoznawalna. Teraz przejdźmy do stylu życia pliszki siwej. Jest to ptak bardzo aktywny i ruchliwy, który często można spotkać w pobliżu ludzkich siedzib. Lubi gniazdować w budynkach, na przykład w szczelinach ścian, pod dachami lub w skrzynkach legowych. Biała pliszka jest wszystkozerna, co oznacza, że żywi się zarówno pokarmem roślinnym, jak i zwierzęcym. Jej dieta składa się głównie z owadów, ale także z nasion, jagód i innych drobnych owoców. Ptaki te są bardzo terytorialne i bronia swojego terytorium przed innymi ptakami. Samce są szczególnie agresywne w okresie legowym, kiedy bronia swoich gniazd przed intruzami. Biała pliszka jest ptakiem bardzo towarzyskim i często można je spotkać w stadach. W okresie legowym tworzy pary, które wspólnie budują gniazda i wychowują piskleta. To tyle na dzisiaj o białej plisze. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego o tym fascynującym ptaku. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o białej pliszkach, małych, czarno-białych ptakach, które często można spotkać w pobliżu ludzkich siedzib. Zaczynając od ich głosu, biała pliszka ma charakterystyczny, wysoki i melodyjny śpiew. Często można usłyszeć ja śpiewającą z wysokiego miejsca, na przykład z dachu domu lub słupa telegraficznego. Jej śpiew jest często opisywany jako ćwir, ćwir, ćwir lub ci, ci, ci. Jeśli chodzi o rozmnażanie, biała pliszka buduje gniazdo w różnych miejscach, takich jak dziuple drzew, szczeliny w ścianach budynków, a nawet w skrzynkach legowych. Gniazdo jest zazwyczaj zbudowane z trawy, mchu, piór i innych materiałów. Samica składa od four do six jaj, które wysiaduje przez około two weeks. Po wykluciu się piskleta są karmione przez oboje rodziców przez około two weeks, zanim opuszcza gniazdo. Biała pliszka to piękny i powszechny ptak, który często przyciąga uwagę swoim charakterystycznym śpiewem i czarno-białym upierzeniem. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam dowiedzieć się więcej o tym fascynującym gatunku.